Polska będzie po prostu modna i dostępna.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W naszym kopernikowym studiu Justyna Szostek, dyrektor Biura Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa i oczywiście Pana.
Pani dyrektor, uśmiech na naszych twarzach, bo sporo porozmawialiśmy sobie przed wejściem na antenę, ale jeśli pani pozwoli, wróćmy do tego na początek, nie jednak trudnego roku 2020, roku pandemicznego, który pewnie dla sporej części branży turystycznej był no, absolutną abstrakcją, nie tylko dla branży turystycznej, ale my o niej rozmawiamy. Macie sygnały na pewno ze strony przedstawicieli przedsiębiorców, którzy właśnie turystyką się trudnią. Jak oni wspominają ten rok 2020? To był czas no, niezwykle trudny, to jest chyba no, za małe określenie.
Mhm. Wszystko zależy od tego, jaką dziedziną się kto zajmuje. To należy na pewno o tym wspomnieć, bo rzeczywiście był to trudny rok, wymagał bardzo dużej elastyczności od przedsiębiorców. Natomiast sygnały mam bardzo rozbieżne, różne informacje do mnie docierają w trakcie rozmów, spotkań. Niektóre obiekty są zadowolone, nigdy takiego sezonu jeszcze nie miały, ale to raczej dotyczy obiektów sezonowych albo mniejszych obiektów. Obiekty duże bardzo straciły ze względu na to, że sam sezon jest niewystarczający, żeby utrzymać całorocznie hotel, który zatrudnia na przykład 100 czy 150 osób. Także to niewątpliwie chyba najbardziej się właśnie w tych miejscach przełożyło na zwolnienie ewidentnie poza sezonem, bo musimy pamiętać, że pandemia spowodowała brak przyjazdów grup zagranicznych, ale nie tylko. Skończyły się konferencje, bo wszyscy poszliśmy do internetu na spotkania, a to też był niewątpliwie taki pozasezonowy zastrzyk finansowy pozwalający na po prostu funkcjonowanie przez cały rok i później bycie otwartym w tej najbardziej popularną, aczkolwiek to też się zmieniło w czasie pandemii, ale najbardziej popularną jednak porę roku, czyli lato, kiedy u nas się dzieje.
8 maja roku 2021 to taka data, na którą cała branża hotelarska chyba czekała z utęsknieniem, bo mogli wrócić do pracy, co prawda w 50% obłożeniu, ale to jest pewnie dla nich i tak duży, duży pozytyw. Faktycznie mamy takie sygnały i no, branża odżywa nam powoli przez tych już kilka dni ponad, które mogą funkcjonować.
Media przekazywały informację, że teraz po 8 maja to się wszystko uruchomi i będzie zatrzęsienie ludzi. Tak nie jest do końca. Sukcesywnie i bardzo stopniowo to się rozkręca, mówiąc kolokwialnie. Natomiast myślę, że najbliższy weekend długi, czyli oscylujący wokół Bożego Ciała na początku czerwca, będzie takim początkiem sezonu turystycznego na Warmii i Mazurach. Myślę, że to też do końca, znaczy wiadomo, chciałoby się, żeby od razu było pełne obłożenie, natomiast pamiętajmy też, że wiele obiektów było zamkniętych przez dłuższy czas. Musiało pozwalniać pracowników. Teraz jest czas na zatrudnienie, przeszkolenie, dopracowanie szczegółów, chociaż wiem, że też obiekty doskonale wykorzystywały ten czas zamknięcia na remonty, na przystosowanie się do nowych rozwiązań. Także no, trzymam kciuki, żeby ten początek czerwca rzeczywiście był takim uderzeniem i gorąca i trwał jak najdłużej u nas.
Myśli Pani, że możemy w sytuacji pandemicznej trochę upatrywać takiego pozytywu, że część turystów wybierze właśnie wypoczynek, urlop w kraju na rzecz wyjazdu zagranicznego, który no chociażby z zawirowań związanych ze szczepionkami, propozycjami paszportów szczepionkowych, różnych innych tego typu pomysłów, no będzie utrudniony po prostu. Łatwiej będzie wypocząć sobie w kraju, licząc na dobrą pogodę?
Myślę, że to jest jedna rzecz. Kwestia bezpieczeństwa, bliskości do domu w przypadku zachorowania też myślę, że może być dla niektórych osób takim znaczącym elementem decydującym o pozostaniu w Polsce. Nadal będzie ta tendencja z ubiegłego roku utrzymywana, czyli Polska będzie po prostu modna i dostępna.
Niezwykle ciekawe pomysły wasza organizacja wprowadza i już tak naprawdę realizuje. Taka nienachalnie podana promocja regionu, chociażby poprzez kontakt z blogerami. Kolejna odsłona tych działań będzie też funkcjonować w tym sezonie, rozpoczętym sezonie turystycznym. Jak chcecie promować region właśnie za pośrednictwem, zdaniem niektórych to są ciągle nowe media, ale media społecznościowe, które już z nami są przecież ładnych parę lat.
Zgadza się. Nawet był taki moment, że mówiono, że blogerzy i blogi już nie będą funkcjonować, że ta tendencja, ten trend się absolutnie wypala. Absolutnie nie. Pandemia utwierdziła nas w przekonaniu, że internet to jest medium, przez które warto docierać, bo wszyscy w tej chwili praktycznie budzimy i zasypiamy się z telefonem, co nie jest oczywiście zdrowym odruchem, niemniej jednak tak to po prostu funkcjonuje. Zaprosiliśmy i za tydzień w drugiej połowie tygodnia następnego będziemy gościć w sumie 4 blogerów polskich, którzy będą w różnych obszarach tematycznych poruszali się po Warmii i Mazurach. Jedni będą pływać po Zalewie Wiślanym, zaglądać do portów, pokazywać atrakcje, które są w tych portach. Jedna z pań będzie w obszarze turystyki kulinarnej poruszała się po regionie, pokazywała, co warto zjeść, gdzie warto zjeść, z kim się spotkać, gdzie jest ten naprawdę regionalizm, gdzie można go dotknąć, jeżeli chodzi o kuchnię. Będzie też bloger, który będzie pływał po rzekach i pokazywał, że warto wsiąść na kajak i na Warmię Mazury wyruszyć. I będą też blogerzy, którzy będą poruszali się po miasteczkach Cittaslow, pokazywali atrakcje dla rodzin z dziećmi. Także bardzo szeroki zakres, wszystko się będzie w jednym czasie działo. Każdy z tych gości zaproszonych ma swoich odbiorców, do nich kieruje swój przekaz i myślę, że jest to w tej chwili jedno z bardziej wiarygodnych źródeł, bo blogerzy przyjeżdżają, opisują to, co czują. Oni nie piszą, że coś jest piękne, jeżeli się im nie podoba po prostu.
Co dla nas też jest bardzo istotne, bo myślę, że każdy z nas szuka prawdy, jeżeli chodzi o wypoczynek. Pamiętam, z 15 lat temu były takie sytuacje, wchodziło się na stronę obiektu, które dopiero raczkowało, ale już były, albo były jakieś reklamy w internecie, zdjęcia były piękne, przyjeżdżało się i było zupełnie inaczej. Teraz życie bardzo szybko weryfikuje, już nawet chyba nie ma takich miejsc, mam nadzieję.
To jest też siła internetu, tak? Szybko wrzucone zdjęcie gdzieś na portal społecznościowy może zrobić tą antyreklamę takiemu miejscu.
Dokładnie. Dokładnie tak. Dlatego też blogerzy, właśnie dlaczego cenię sobie akurat współpracę z blogerami, bo to już kolejna nasza taka współpraca po ubiegłym roku. Wyniki, efekty, informacje, które zostały po prostu w świat przekazane, no, bardzo nas zaskoczyły pozytywnie i stwierdziliśmy, że ten rok również to będzie taki moment na współpracę właśnie z blogerami.
Jest jakieś takie jedno miejsce, pani dyrektor, gdzie będzie można zbiorczo śledzić te relacje, te posty, te filmy, które blogerzy stworzą? Macie jakieś odesłanie do, nie wiem, profilu facebookowego? Czy to wasza strona internetowa będzie takim miejscem, które skumuluje te treści?
Na pewno będziemy na naszym Facebooku i Instagramie portalu regionalnego mazury.travel udostępniać to, co w czasie pobytu będzie się działo, ale jak również to, co powstanie po pobycie, bo blogerzy podczas przyjazdu będą pokazywali na żywo, gdzie byli, co robią, jak, czego testują, tak, i czego doświadczają, a oprócz tego po pobycie będą też takie relacje zbiorcze na swoje blogi wrzucać, także na pewno będziemy to udostępniać i pokazywać.
Zachęcamy w takim razie, drodzy Państwo, do wypoczywania na Warmii i Mazurach w już rozpoczętym, jak ustaliliśmy, sezonie turystycznym. Państwa i moim gościem była Justyna Szostek, dyrektor Biura Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Paweł Amulewicz, pięknie dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję i zapraszam na Warmię i Mazury.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.